O. Dzień dobry. Kolejna dziurka. Tym razem niekomercyjny kompleks Riese. Kompleks zatytułowany Jawornik. Idziemy zobaczyć, co tu dają. O, trochę wody jest, ale faktycznie nie dużo. No, piękne podpory były. Niezłych gabarytów. Ale gdzieś już nic nie zostało. Strzępy. No, trzeba przyznać, że ta obudowa była niezła. Bele. Konkretne. O.
Się nie do końca spenetrował, ale tlen czy jako wodór
Działa.
działa.
To najważniejsze. To ogólnie nie było nigdy problemu z jakimiś gazami.
Metan chyba się nie skonfigurował.
To. Jak fajnie te belki jeszcze. Ale już to tak wszystko stoi na słowo honoru.
O, to fajnie wygląda.
A ja sobie zdjęcia porobię, jak będę wychodził. Coś może mi się uda nagrać. No, w zasadzie te podpory nie trzymają niczego. Można sobie tylko na głowę zrzucić.
Cały kompleks składał się bodajże z siedmiu sztolni, ale dostępna jest chyba w zasadzie teraz tylko jedna. Czy dwie już, nie wiem. Tutaj już było coś dobrze podpierane, ale to wszystko już się rozwaliło. Się tu wysypało, zgniło. Dobra, idziemy na prawo. O, o, trzeba uważać na niespodzianki. Ale rozłożone to drewno jest, ja pierdzielę. Fu! Siara. Daję siaro. No i co, tutaj jest jakiś chodniczek zalany. Ale chyba nie ma dużo wody, także chyba się uda przejść w kaloszach. Chyba dzisiaj nikt nie wchodził, bo woda nie zmącona. Tu mamy chodnik na lewo, tu mamy prosto, tu idziemy prosto. Kolejny obwał, który był podstemplowany, ale dostępny nie zostało nic. Stare obwały wydeptane przez ludzi.
Obudowa zgnita. No dobra. Wszędzie masa drewna. No, pytanie, czy tutaj jest płytko, czy tu już jest głęboko. Ale czy wymącić wody, będzie łatwiej wrócić. A, w miarę twardy grunt. Mamy prawy chodnik, a tu jeszcze mamy lewy chodnik. Dalej. Ktoś sobie tu kładki poukładał. Łatwiej się chodziło. Kolejne skrzyżowanie. To się obsypało. No, za chwilę. Zaraz zobaczymy tutaj, co tu jest. O, to już jest fajnie. To już trzeba trochę pokombinować. Ale my tu wejdziemy. Na pewno. Sporo pod górę. Ale gdzieś tutaj to się wszystko kontynuuje. Jak daleko? Nie mam pojęcia. Kolejna komora, która się obwaliła. Tam jest jakieś zejście w dół. Spróbujemy zobaczyć, czy da się w ogóle tam zejść.
To jest jakaś linka. Tak jakby ktoś tu schodził.
Co, wchodzimy?
No zaraz zobaczymy. Skonsultujemy się tutaj, czy wchodzimy dalej. Zaraz się widzimy dalej. No dobra. Spróbujemy wejść. O kurde. Tak, to już jest ta chyba część, która jest grubo powalona.
Mogę?
Tak, tylko tu jest oberwany chodnik, ale przejście jest chyba górą. A znowu wyjście do góry. Znowu się otworzyło coś. To jest wspinaczka pod górę po tym rumoszu. Ale ze stropu wygląda, że odleciało, co miało odlecieć. Zobaczymy, co tu jest dalej. Ogólnie to spadają takie sobie fragmenty. Czasami. Uhu. Coś się sypie. No generalnie strop jest taki nieciekawy tu. Lepiej nie ruszać tego. Schodzimy na dół.
Tak. Masz tam jakąś pineczkę w razie czego?
Pineskę?
No, gdzie jesteśmy?
Znaczy chłopakom powiedziałem swoim.
Aha. Jak tu byli jesteśmy, to mogę iść.
O, tak, doszliśmy do miejsca, do którego kawiak doszedł. Jest jego plakietka. Nasz kolega z YouTube'a, co lubi łazić po wszystkich norach, Kawiak Jones. No to był.
Podejrzewam, że za wiele już tu nie zostało. Skoro Piotrek już tu doszedł. Myślę, że tu dalej chyba nie będzie już kontynuacji. Tam są jakieś szczeliny, ale to raczej nieperspektywiczne. Tam jest dalej zaślepione wszystko. Chociaż rzekłbym, że tu coś może dalej się kontynuować. Ale tam to ja nie wiem, czy my chcemy próbować. Tu jest dopiero rzeźnia. Nie wiem, musimy to przemyśleć. Dobra, ten przodek sprawdzony, tam kawałeczek i niestety nic nie ma. Wychodzimy z powrotem tym zawaliskiem. Taka sobie maszynka do mięsa. Zobaczcie, jak tu wszystko jest popękane. Nie daj Boże się złapać tam, gdzie nie trzeba. Można wyjechać razem z tymi kamykami. Opa.
Jak wyjdziesz na górę, to powiedz, jak wejdziesz na górę, chodzisz, to wszystko widać.
No poczekaj chwilę. No dobra. Jestem na górze. Możesz wychodzić. A teraz będę schodził na dół. Zobaczcie, co się w ogóle wyprawia. Jakie tu są obwalone te wszystkie komory. Ja jestem z jakiś co najmniej dziesięć metrów wyżej niż był ten chodnik wykuty oryginalnie. Stamtąd wracamy. Tu chwila przerwy na fotkę i zaraz wracam z powrotem. Dobra, wyszliśmy na jakąś równiejszą powierzchnię. Mniej skał poobrywanych. Tak lajcikowo bardziej.
Ta zasada w prawo jest najlepsza.
Mhm. Teraz, teraz idziemy dalej.
Chodzisz, pomyślisz.
My stamtąd w ogóle przyszliśmy, tak? <laughs> A teraz idziemy sobie dalej. Mamy mapę, ale nie będziemy sobie pomagać, aczkolwiek chyba tu za daleko nie dojdziemy. <laughs> Bo mamy tu przodek. Koniec wyrobiska. Jakieś wykwity takie żółte.
Tu jest fajnie. Tyle tu ludzi musiało zginąć, nie? Spoko.
Spokojnie.
O. No dobra. Wracamy do kolejnego chodnika. Tam nie byliśmy.
To tu szumik jakiś czy taki poleciało? Taki głaz.
Tu chyba coś się oberwało.
Tak, taki głaz, cień pada.
Tąpło nieźle. Jakąś fotkę. To głęboko?
No, no. To pierwszy krok jest.
Piękną fotkę. To bagienko. O, jakieś namulisko. Po kamykach. A śmierć. Jakiś świat powodu to prosto. Wszędzie te podpory. Połamane. Koniec chodnika, tak?
Koniec, koniec. Ale tak mi się zastanawiam, bo taki szeroki.
Dobra, idziemy chyba na następny chodnik.
Jakaś świeżynka leży.
Co leży? O! No i zobaczcie, co potrafi odlecieć ta saga ze stropu. Jakieś kilkaset kilo. To jak fajnie wygląda. Takie. Kolejny jakiś obwał. Ogólnie tych obwałów sporo jest tutaj takich różnych. Tu jest ślepy chodniczek. Tam jest też chyba ślepy.
Nie, to gdzieś skręcę. Czekaj, luknę i będziemy szli dalej.
No i dobra, idziemy dalej. Tak, to są wszystko świeże w miarę takie obrywy. A to, to na dole to ktoś tu grzebał po ciosach pewnie i poobrywali, szukali jakichś minerałów. Strzałka jest w lewo, a jak będziemy szli gdzieś w prawo. No to możemy iść w prawo.
To chyba będzie długa podróż.
Hmm?
To chyba będzie długa podróż.
Co będzie?
Długa podróż po tym, nie?
Hm.
Bo ja widzę, że one się będziemy takie pętle robić.
O. I tu jest koniec.
No, bo mi się wydaje, że teraz jak pójdziemy tam na wprost, to w lewo będziemy mieli ten chodnik, to ja poszedłem na tą krzyżówkę.
O. No dobra, idziemy, trzymamy po prawej. O, tu jest coś ciekawego. I co to jest?
A, dobra, będzie chyba już wcześniej. A, bo to jest takie samo.
Widzieliśmy jakieś kółko?
My tu byliśmy.
Tędy chyba żeśmy zaczynali.
Tak, tędy.
Da się tu pogubić trochę.
Tędy przyszliśmy.
Tam jest do wyjścia chyba, tak?
Tak. To my poszliśmy tu. I skręcaliśmy w prawo, w prawo, w prawo. Tak? Dobrze kojarzę wtedy.
No tak.
No bo czekaj, jak ja teraz wrócę i wyjdę na ten chodnik, to chyba się zobaczymy, nie?
No myślę, że tak. Chyba się pogubiliśmy. <laughs> A czy generalnie się zgubić, to się nie zgubimy. Ale taka trochę gmatwanina tutaj tych korytarzyków jest. Zaraz zobaczymy światełko w tunelu. Co tu będzie? Czy te chodniki się jakoś łączą? Tak, już widać twoje światło. Tak, jest tutaj takie jakby rondo. Można przejść dookoła. Tak, jesteś.
No tu nie byliśmy w jednym miejscu.
A coś tam jest dalej?
Iść tam do ciebie?
Wcześniej chodnik, wróć!
Ja iść do ciebie?
Chodź tutaj!
No dobra, to ja idę tędy. Przez te bagna znowu. Kolejna podróż po bagnach. Pod ziemi. A nie, tu chyba nie byliśmy. Czy byliśmy? Nie zmąciliśmy wody? <coughs> Chwila w błotku, chwila w wodzie. A buty już czyste. Tak, szliśmy tam, aha, tutaj ten lewy.
No tak my szliśmy.
Co?
My szliśmy,
Tamtędy.
a wracaliśmy tędy.
Tak?
Tak.
Czy tamtędy gdzieś dalej?
No właśnie teraz szliśmy tędy.
Ty tędy wyszedłeś teraz, tak?
Teraz, no, a, a, a wracaliśmy tędy, nie? Pytanie, czy...
Tak, bo to był ten ślepy.
Tam byliśmy, tak?
Tak. Tu szliśmy, był ten ślepy, tamtym żeśmy doszli.
Aha, dobra. No to wszystko byliśmy.
No dobra, ten jest bardziej suchy, możemy wracać niż tam po tej wodzie. Tędy. Dobra, znaleźliśmy się. Idziemy do wyjścia.